Epidemia koronawirusa to bardzo trudny okres czasu dla wszystkich instytucji kultury i dla osób korzystających z naszej oferty, ponieważ wszystkie wydarzenia kulturalne i zajęcia stacjonarne zostały odwołane. Centrum Kultury Podgórza przygotowało specjalną ofertę zajęć internetowych w ramach klubów rodziców. Nasi instruktorzy z wykorzystaniem specjalnych platform online będą prowadzili znane i lubiane przez rodziców zajęcia, tylko że w formule internetowej. Wszystkie zapisy, jak i zajęcia są prowadzone zdalnie y, przez internet. Nie trzeba przychodzić do instytucji, wszystko można zrobić bezpośrednio z domu.
Na potrzeby zajęć jest zawsze lista, co przygotować. To są rzeczy, które każdy ma w domu, każdy ma w kuchni, więc naprawdę niewielkim, niewielkim kosztem, ale właśnie to podkreślając, że są to zajęcia i każdy ma tego świadomość, mieszkając w Krakowie, dopóki się nie przeniesie, nie jest na zesłaniu tak jak my, że trzeba doceniać wartość tego, ponieważ za większość takich rzeczy po prostu się płaci w innych miastach i my, i my to odczuwamy. Dla zero trzy Kraków naprawdę to jest bezkonkurencyjne i to, no i chyba o tym trzeba mówić, że, ten, że to jest, to ma sens. Mając kartę klubu rodzica, można się fakt, że trzeba jeździć, no ale no, Kraków, no, <laughs> jest to aglomeracja, jest to rozciągnięte, ale tych domów kultury jest dużo. Jak ktoś ma pod nosem, no to chodzi do jednego, nie musi się wybierać gdzieś dalej.